Witam, część druga. Mamy tutaj po dwieście złotych takie, takie szeki. A ten nefak ile kosztuje?
trzysta.
trzysta złotych nefek.
Newka, tak?
Tak, tak.
Tak, tak.
Taka newka trzysta złotych. Już głowa ładnie wybita. Korona wysoko. Gołąb warty z uwagi jest. Fajny ptaszek. Już takie ptaszki to już w gołębniku zaszczyt mieć. Fajna głowa. Tak jak widać. Tak jak widać, głowa jest łamana, nieokrągła. Fajna. Fajna sztuka. Lentacze, jaka cena?
Trzy dychy sztuka.
Po trzydzieści złotych mamy tutaj lentaczyki żółte. To już chyba pan coś sprzedałeś, co?
Słucham?
Coś sprzedane już, nie?
I miał te kremki dwie pary.
Krymy dwie pary. Także widzicie, widzowie, nie zdążyłem dojść, nagrać. Ładne gołębie to już poszły. A fajne takie w miarę były?
Słucham?
W miarę były fajne?
No oczywiście, u mnie wszystko fajne.
<laughs> No tak. Także jak widać, gołębie ciemno już się rozeszły. Dwie pary krymów sprzedane. Fajne gołębie. Tutaj też newki. A te newki jaka cena?
dwieście złotych.
dwieście. Tu Izabel kolor.
dwieście złotych para.
dwieście złotych para.
A sto pięćdziesiąt czarna.
Czarna. Czarna samica sto pięćdziesiąt. Także
Młoda samiczka czerwona i dwa samczyki czerwone.
dwa samczyki czerwone i młoda czerwona samiczka.
I sroki samiczka.
Jaka cena jej?
Sroki dwieście złotych.
Tak, Srok, srokę mamy dwieście złotych. Pokaż się na, na białym dziobie chyba jest, z tego co zauważyłem.
Słucham? Po trzy dychy.
Tak, taki perłowy, rogowy dziób ma. Także newki w Grajewie to, to są dosyć, dosyć fajne.
Dwa samczyki po sześćdziesiąt.
Dwa samczyki po sześćdziesiąt są.
No to co? To samo tak było.
Co tak? O, dzięki.
No ja mam dużo tylko jak gdzie wsadzić.
Tu mamy.
W samochodzie czterech jedzie.
Tu mamy też szeki.
A co, a co to szlak? Nie, no towar ładny. Nie.
Jaka cena tych szeków?
Co? dwieście pięćdziesiąt parka.
Po ile? dwieście pięćdziesiąt para. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt złotych takie.
Co?
Nie, nie, ja do widzów mówię, bo ja nagrywam na YouTube'a, wiesz. A tutaj ten, ten newak ile? Jaka cena jego?
Samiczka sto dwadzieścia.
Jaka cena? sto dwadzieścia złotych. sto dwadzieścia złotych taka newka. Z góry nie widać jej.
Czerwony jest czarna samiczka, ale taka glina.
Można, można ją wyjąć?
Co?
Ile ona stoi?
Ale ona oko ma kiepsko i co?
Można ją wyjąć?
No ale pytam, ile, ile stoi, no.
Mogę wyjąć?
To ładny ptakach, mówię, bardzo ładny. Ja koko zresztą nie trzymam.
sto pięćdziesiąt złotych taka newka perłowa.
Pięć dyszek za nią, tak?
Słucham?
Pięć dyszek za nią?
sto pięćdziesiąt złotych.
Co?
Pięć dyszek za nią?
Tu kolega Mariusz też coś, coś
Mówię, oko bardzo kiepsko.
Ale,
Ale po
nabywa.
ale zdrowe ma oko, tylko tyle, że przelane, tak?
dobrych ptakach. No nic ja tam nie ruszę.
Ta biało, białogłówka, tak Mariusz?
Nie, krymkę wyciągnij.
Krymkę?
Ona z tym czerwonym w parze, to tegoroczne są, ale już się sparzyli, nie? Z tym o czerwonym.
Ile ona? Pięć dych? pięćdziesiąt złotych taka krymka poszła. Za pięćdziesiąt złotych.
Po bardzo dobrych ptakach. No zresztą widzicie, ja, ja tam będę...
Trochę nie, trochę, tak, tak, trochę niedociągnięta, ale łapcie, ła, łapy ma ładne ona. Za pięćdziesiąt złotych na białym dziobie. pięćdziesiąt złotych taka sztuka poszła. Tu jeszcze białogłówka, a ta białogłówka ile kosztuje, powie pan?
Słucham?
Ta białogłówka ile?
To samczyk.
I ile on kosztuje?
Stówę.
sto złotych. Także widzi pan, szczęście przyniosłem. Tylko się zakręciłem koło klatki, już sprzedany. <laughs> Że takie gołębie na Grajewie można, można nabyć. Także tak to wygląda, gołębie rozchodzą się. Ciemno. Dzięki. Tu mamy lentacze, szerokie ogony. Płaski ogon, lenta duża. Duża, szeroka lenta. Jaka cena te lentacze?
Dobra.
czterdzieści złotych sztuka. Takie lentacze po czterdzieści złotych sztuka. Na szerokim ogonie, szeroka lenta.
O.
Ten żarowy.
Ogony ładne, ale, ale lota, lota mają jasne. Tu mamy spancry czerwone. Pawiki kolega tutaj ma po pięćdziesiąt złotych. Dwa samczyki po pięćdziesiąt złotych, boki z bokami. Tutaj mamy taki miks. A te lentacze jaka cena?
To bym tacy ja kupiłem sobie.
A, sobie kupiłeś.
Całą parę zabrał.
To powiedz te sroki ile kosztują. Sroki. Stówkę. sto złotych sroki. Czerwone. Tu pasiaki mamy. Krymy. Dobry.
Cześć.
A te krymki jaka cena?
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt złotych para żółtych.
Trzeba by było łapać.
Para żółtych. Tu staropolski. Fajny samczyk. Tutaj też od Krymów. Krymów poniósł cało, całą garść. Także wszystkich gołębi nie zdążę nagrać. Cześć. Po ile te pawie masz?
Po cztery dychy.
czterdzieści złotych. Pawiki. Także ładne gołębie już się rozchodzą od razu. Tu też
No, no,
mamy winery. Szeki, krymy, krymy.
Słuchaj, tutaj są... Yy, to są wszystko młode.
Z młodych.
Tu nie ma starych.
Po ile sztuka?
Jaśniejsi. Tutaj są eleganckie na lantach. W ogonie i, i tak. A tu jaśniejsze to musisz się sam wybierać. O, widzisz, ten to ma taki o. O. A tam są, że całkiem mają lanty na ogonie. No nie wiem jak tam. Ale z głowy znowu ten ładny jest. Za niego dwie stówy.
dwieście złotych. Mamy tutaj takie szeki.
Są młode gołębie, kurde.
Krymy.
Dealer, dealer zawsze po roku czasu dopiero nabiera.
Też.
Jak ktoś chował, to powinien wiedzieć. I tu krymek czerwony. Najładniejszy został. <laughs> Wybierali, wybierali, najładniejszego zostawili. Najładniejszego zostawili. <laughs> Kurwa.
Jaka cena jego, tego krymka?
Kurwa znają. Tego dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt złotych. Mamy tutaj czerwonego krymka. Bo tu widziałem news, to od razu po... Cześć, cześć. Od razu podeszłem. Zobaczyć, nagrać resztę ptaków. Tam mamy krymskie.
Za sto pięćdziesiąt nie ma.
Jest! To
O, tu mamy fajne, fajne sroki czarne.
Adama, ale on, on gdzieś wyemigrował. Tu już puste klatki ma. Posprzedawał. Po pięćdziesiąt złotych takie widymy. A sroki chyba w tamtym filmie po trzydzieści, po czterdzieści złotych chciał za sroki. Także tak to widać. Ciemno jest, a ludzie już dobrego,
Przy tamtego.
Co?
dobrego rozłapują.
Przy tamtego.
A Primek co jest? Yy, to jest samczyk klinik.
Krótkie idą. Teraz jest boom taki na krótkie tutaj w Grajewie zauważyłem. Fajnie schodzą. Krótkie gołębie. No raczej nie.